Witajcie. Po raz kolejny widzimy się na polu. Tym razem jeszcze do niedawna rósł tutaj rzepak. W tej chwili mamy rzepaczysko, jak widzicie za mną. Moi drodzy, dlaczego Was tutaj zaprosiłem? Dlatego, by parę słów powiedzieć o tym, z czym może mieć problem w przypadku zbyt krótkiego płodozmianu, jeżeli chodzi o uprawę rzepaku, ale nie tylko. Generalnie, jeżeli chodzi o choroby, które najczęściej występują w rzepaku, to dobrze wiecie, że są to m.in. sucha zgnilizna kapustnych i zgnilizna twardzikowa. Jeżeli mówimy o suchej zgniliźnie kapustnych, to tak naprawdę problem zaczyna się już jesienią. Te pierwsze infekcje, najbardziej niebezpieczne infekcje, to infekcje jesienne. I wtedy, jeżeli przegapimy dobrze wykonany zabieg, wykonamy ten zabieg złym preparatem, w złym momencie, to niestety trudno mówić o skutecznej ochronie pod kątem tej choroby. Niemniej jednak to nie jedyna choroba, z którą mamy do czynienia w rzepaku. Na tej plantacji udało nam się zebrać w granicach 3 tony 500 z hektara. Ale czy potencjał tej plantacji nie był wyższy? Czy można było zebrać z tej plantacji więcej? Można było, moi drodzy. Dlatego, że udało się w tym roku ochronić tą plantację bardzo dobrze przed szkodnikami. Jeżeli chodzi o zachwaszczenie, to to, co widać sporadycznie, mamy tutaj jakieś pojedyncze chwasty. Natomiast niestety muszę z przykrością stwierdzić, że dalibyśmy radę uzyskać dużo większy plon, gdybyśmy zwalczyli dwie choroby. Właśnie suchą zgniliznę kapustnych i zgniliznę twardzikową. Zgnilizna twardzikowa to jest choroba, moi drodzy, która występuje w ponad 700 gatunkach różnych roślin. Jeżeli chodzi o uprawy rolnicze, to jest to m.in. rzepak, to jest to m.in. soja, coraz bardziej powszechny słonecznik, ale też i marchew, pietruszka, pomidory. I co ważne, sklerocja tej choroby mogą przetrwać w glebie nawet do 10 lat. Jeżeli przeanalizujecie te uprawy, które wymieniłem, to są to uprawy, które coraz częściej wchodzą na nasze pola. Niekoniecznie musi być płodozmian rzepak, pszenica, rzepak, pszenica, a tak to często wygląda i trudno tu mówić o płodozmianie, bardziej to jest jakieś zmianowanie niż płodozmian, ale tak to niestety w ostatnich latach wygląda. Co możemy w związku z tym zrobić? Jeżeli wiemy, że w płodozmianie pojawiają się właśnie te rośliny takie jak rzepak, jak soja, jak słonecznik, to na pewno chorobą, która nam może zniweczyć znaczną część plonu, nawet kilkadziesiąt procent, jest zgnilizna twardzikowa. Moi drodzy, Co ważne, jakim sposobem możemy walczyć z tą chorobą? Na trzy sposoby. Płodozmian. Ale tak jak już powiedziałem, jeżeli w swoim płodozmianie umieścicie nie tylko rzepak, ale też i soję, i słonecznik, i pszenicę, i kukurydzę, to tak czy inaczej ryzyko rozprzestrzeniania się zgnilizny twardzikowej jest dość duże. Kolejnym sposobem zwalczania tej choroby to, moi drodzy, chemia konwencjonalna. Ale jeszcze jeden element, który przychodzi nam w ostatnim czasie z pomocą, to tak zwana biologia. Myślę tutaj w tym przypadku o preparacie Contans. Contans WG zawiera wyizolowany organizm żywy o nazwie Coniothyrium minitans, który naturalnie występuje w glebie, który jest antagonistą dla Sclerotinii sclerotium. Moi drodzy, co ważne, na pewno wiecie, jak wygląda sklerocja. Zwróćcie uwagę, te pojedyncze czarne mysie bobki to sklerocja zgnilizny twardzikowej. Tutaj bardzo fajnie widać, jak zgromadziły się u samej podstawy łodygi. Jest ich bardzo dużo, one oczywiście później się rozsiewają do gleby i zaczynają nam na nowo wzrastać. W jaki sposób zatem możemy walczyć z tą chorobą, byśmy uzyskali tak zdrową roślinę jak tutaj? Zwróćcie uwagę. No trudno mówić tutaj o plonie, kiedy mamy tak wyschnięte łodygi. Możemy walczyć właśnie między innymi chemią konwencjonalną i możemy również zastosować preparat biologiczny. Contans WG, tak powiedziałem, jest preparatem, który dopiero od niedawna na szerszą skalę może gościć u Was na polach. Ale co ważne, musimy mieć świadomość, że preparaty biologiczne stosujemy nieco inaczej niż chemię konwencjonalną. Tutaj nie możemy spodziewać się efektu finalnego, efektu zwalczania tej choroby jak gdyby z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień. Tutaj musimy zastosować ten preparat z określonym wyprzedzeniem. W przypadku Constansa WG takie optimum stosowania tego preparatu to jest minimum przed zasiewem danej rośliny, w której możemy mieć problem ze zgnilizną twardzikową. Czyli jeżeli już teraz myślicie o zasiewach rzepaku, to warto pomyśleć o zastosowaniu preparatu Contans w dawce 2 kg na hektar. Ważne, by ten preparat zastosować z określoną ilością wody, by było to co najmniej w granicach 300, 250-300 litrów wody, by, chyba że mamy znaczną wilgoć w glebie w danym momencie, by po zastosowaniu tego preparatu tą ziemię wymieszać łącznie z tym preparatem na około 10 cm.
Co jeszcze jest ważne? Ważne, żebyśmy być może zastosowali ten preparat z myślą o tym, co będziemy uprawiali na polu za 2 lata, czyli jeżeli dzisiaj siejecie pszenicę, a za rok będzie na tym polu słonecznik albo rzepak, to może teraz warto zastosować, ja wiem może, ale wiem, że warto już teraz zastosować kilogram, a później ponowić tą dawkę i wzmocnić działanie tego produktu, stosując wtedy 2 kg. Moi drodzy, ważne, byście wiedzieli, że niektóre choroby, takie jak zgnilizna twardzikowa, nie atakuje jednej rośliny, że atakuje bardzo wiele roślin uprawnych i że możemy sobie radzić z tą chorobą na różne sposoby. Na pewno najlepszym rozwiązaniem jest płodozmian, ale w przypadku tej choroby, jak już powiedzieliśmy, nie wszystko płodozmianem jesteśmy w stanie załatwić. Więc zachęcam Was, moi drodzy, do tego, byście spróbowali. Już teraz pomyśleli o tym, co zastosować, jak zwalczyć zgniliznę twardzikową. Zapraszam Was do kontaktu do naszych przedstawicieli z firmy Wialan, do odwiedzania naszego kanału na YouTubie. Wpisujecie oczywiście Wialan Tarnów, wyskakuje wszystko, co trzeba. Klikacie subskrypcję, klikacie dzwoneczek, lajkujecie i za to serdecznie Wam dziękuję. Liczę również na szerokie komentarze. Dzięki i do zobaczenia.